Chodź na serwer szybko, tylko nie pokazuj I P.
Ty, ja to muszę na deathmatcha iść.
Jak na deathmatcha? Kurde, musimy sobie szybko traina jeszcze omówić.
Nie no, nie ma z trzynaście minut.
No, ale to podstawy po prostu, bo musimy pozycję ogarnąć.
No, no.
A myślisz, że będziemy tego traina grali?
Nie no, to nic nie da, ja wam mówię, co to trzynaście minut?
No ale to nawet nie znamy pozycji, kto gdzie ma stać.
No, ustawimy sobie pozycję i podstawowe zasady po prostu grania w C T, no bo tak to nawet nie, nie jesteśmy w stanie powiedzieć.
No.
No to ja bym wszedł na serwer za dziesięć minut.
Taktyk nie ogarniemy.
Saju mówił, że to nas zniszczy tylko.
Ja mówmy na deathmatcha iść, ja, ja będę słuchał was. Ogarniam sobie.
Dobra, to, to chodźcie w takim razie do mnie po prostu. Pasza będzie ogarniał gierkę, bo, bo wygrywał na Guardiana i Kennego S A.
E, czyli jak? E, Pasza stoi od noga, tak? Za W P powiedzmy.
Izak zdisował paszę.
E, ty stoisz e, drabę krótką.
Rozpad Emeritos.
To ty Pevor rotację będziesz grał?
No właśnie.
Szukam klanu!
Pago, a ty jak się czujesz na rotacji?
Case Drop E U, najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach, mnóstwo skrzynek, super drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę, najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet do stu złotych dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do piętnastu sekund. Case Drop E U, otwieraj skrzynki za P S C, Blik S M S lub przelew. Link w opisie, polecam.
A ty saju dajesz, nie?
Flashuję teraz, kurde, spóźniony ten...
Dobra, dawaj.
Mogę pięć sekund teraz.
Gasia, ktoś, Pago, palisz się, Pago!
Zdążyłem. Kurwa.
Daj, daj, daj.
I chodźmy tam.
Mają kontrolę całą banana.
Ja dywany wejdę.
I do respa, do respa, do respa.
Próbuję zabić kogoś w plecy.
Jestem cymbam.
Jest piach cały czas. O, w szoku!
Jest res chyba.
Jest jeden w piachu i nie, nie rotuje jeszcze.
Nie ma res?
Resp leży. Pago, na bananie powinniśmy ciebie
Ja
Pago, Pago, tak.
blisko.
rotację sa zabiję.
Oni
Graj bardzo defensywnie, Pago.
Rotację sa zabiję.
zajęty mają banan, no mówię.
Graj defensywnie, Pago.
Mała szansa imo.
Do lewej znaczy.
No, mała szansa imo. Ale zerkam. Raczej się tu paliło. Rzucają coś?
Palę mi da? Ja stoję białą.
O, domek jest. Ja cofam.
Ta, po fleszy wychylił.
Ej, no i mówiłem ci o tym cztery razy, żebyś tak nie stał.
Dwóch domek. Halo.
Eko mają.
Dobra, lecę.
One pushing middle and one in fucking window.
No. Na gali.
Ej, kurwa! Z granatem! Nie wytrzymam! Pod galą i na gali. Nie, wychodzę.
O, wziąłeś tego digla? Dobra.
Chcesz, to ci dam.
Nie, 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 ja mam maka.
Ja mam
Może się zamienimy, wiesz? Może weź tego maka, do mnie daj mi skauta.
Z diglem?
Ty, czekajcie, Pevor na długo wyszedł.
No, może dać digielka też.
Tak.
Daj smoka do respa w takim razie w międzyczasie, co? Tylko nie wchodź.
No, trzyma.
Kurde.
Mały piach jest.
A! Ja pierdolę się! Za krótko!
Dostał po...
Ale się przestraszyłem.
Cztery. Na bananie.
Kurde. Tu jeszcze jeden.
Ty, Pevor, w tej sytuacji musisz mówić...
Kurwa.
Konejda, Izak.
Domek jest, nie wiem.
Ej, Jarek! Po prawej twojej jest ziomo!
To jest wami, what the fuck?
Zabiłem. Wygrajmy to.
Ja trzymam wam górę po prostu, jak będą schodzić coś. Dół trzymajcie.
Ty, mam pomysł. Robię nalot na dach.
Tak, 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 dobry pomysł, no. I my wyjdziemy na dach. Chodź, chodź, chodź.
Poszło.
Duszą się.
Czekaj, poczekaj chwilę, poczekaj.
Poszedł nalot, nie wychodźcie tam na górę.
No dobra. Powaliłeś kogoś?
Kurwa, sam siebie powaliłem. Ja!
Chyba nie? Raz.
Bardzo możliwe. Chociaż nie wiem, na, na gali była A W P.
Dasz fleszę?
Nie mam, co ty.
Nie no, to był z kuchni.
Wyskocz, przeskocz, przeskocz, przeskocz. Dawaj go.
Mój, mój, zostaw go!
No zabij go!
Kurwa! Co jest?
Co ty robisz, ty?
No bo mi... Wjeżdżasz mi na banie, no! Dobra, dawaj.
Przyda się.
Jadą chyba. O kurwa. Nie, mogliśmy uciekać chyba.
Mogłeś mnie zostawić.
Nie, nie chciałem. Chciałem ci pomóc.
Nie, ja tam miałem dwa fragi.
A pomogłem tak, że ci heada zajeba. Kurwa! Jezus Maria!
G G.
<coughs>